Cześć, witajcie, ja Patunia zero siedem, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj Vlog Week. Tak. Nie wiedziałam teoretycznie, co zrobić. Ostatnio oglądam jakąś youtuberkę, która każdy jej film to vlog, jakieś pierdoły, ale w miarę się to fajnie to ogląda. Jest teraz czwartek, trzydziestego listopada. Pewnie będziecie widzieli to gdzieś w okolicy grudnia następnego tygodnia, prawdopodobnie. No jak doskonale wiecie, jak jest trzydziestego listopada, to oznacza, że Polska wyszła z grupy i to jest po prostu fart życiowy. Ciekawostka. Z polonistką złożyliśmy się tak, że jeżeli Polska wyjdzie z grupy, nie piszemy kartkówki w piątek. Nie muszę się uczyć kolejnego, na kolejny test. Ogólnie zacznijmy od tego, że w tym tygodniu naprawdę miałam mnóstwo sprawdzianów i kartkówek, które jeszcze się nie skończyły. W poniedziałek miałam luz. Na następny dzień miałam sprawdzian z E D B. Dzisiaj miałam sprawdzian z geografii. Jutro mam sprawdzian z fizyki, a w piątek piszę kartkówkę z Anglika. Czuję się świetnie. W tym vlog weeku będzie się działo, będą się działy dziwne rzeczy, dlatego że jest środa, będzie czwartek, więc pewnie będą jakieś <laughs> małe, szybkie relacje, ale poza tym w sobotę jedziemy do babci. W niedzielę jest mecz Polski i Francji. Skopią nam tyłki, wiem o tym na pewno. Ale zobaczymy w niedzielę. A w piątek jadę do fryzjera. Także moim zadaniem jest teraz nauczyć się na fizykę, ale problem jest taki, że jest godzina dwudziesta druga trzydzieści siedem. Haha, szkoda, że nie dwudziesta pierwsza. Teraz moim zadaniem jest yy, jeszcze sobie w miarę szybko powtórzyć przed fizyką. Ja, ja się uczyłam na geografię, uczyłam się na E D B. To jest dla mnie za dużo nauki, <laughs> jak w ten jeden tydzień. No, uszykuję się tam do tego spania, zmyję sobie make-up. Dzisiaj kupiłam sobie eyeliner nowy, ponieważ mam takie trudności z tym eyelinerem, że po prostu to jest masakra. Zmyję ten make-up, umyję zęby, wezmę szybki prysznic, umyję twarz, no i pójdę spać. Pewnie tak pójdę spać około północy, znając życie. Jutro mam jeszcze dodatkowy angielski, teraz mi się przypomniało. Jezus Maria! Ja jeszcze muszę się spakować, jeszcze muszę tyle rzeczy zrobić, ale taki mały sneak, sneak peek, co mniej więcej będzie się działo w tym całym week. W tym całym vlog weeku, więc zapraszam Was do oglądania. A więc yy, jest godzina, godzina szósta pięćdziesiąt pięć. Ja jestem ubrana, umalowana, zjadłam śniadanie. Jestem cząstką osób, która je śniadanie <laughs> rano. Sandra Patrycja zapomniała podładować telefon w nocy i dalej się dziwię, że ja w ogóle się obudziłam i że ten telefon wytrzymał do budzika, bo <laughs> no jak się obudziłam, telefon miał jeden procent, tak? Zaraz sobie spakuję śniadanie do plecaka, słuchawki i bidon z wodą. Dzisiaj również jadę na ogrody, więc będzie dosyć ciekawie. Słuchawki mi się bardzo przydadzą, bo naprawdę bez słuchawek Nie ma opcji. Raz yy, nie wzięłam tych słuchawek i jechałam wtedy na ogrody. Wtedy czytałam sobie książkę. No ale ile książkę można czytać? <laughs> Ja jestem fanką, jak już Wam wspominam, chyba w Herbatce z Patrycją yy, książ-, seria książek z Silver. Teraz mam, teraz czytam drugi tom tej książki. Ym, jest naprawdę bardzo spoko, ale to dopiero na początku, więc akcja się jakoś za bardzo nie rozwija. Mój outfit nie jest jakoś zbyt powalający. Jedynie to... No zaraz wam mogę go pokazać. Która jak zwykle w pięknym miejscu stoi, bo tutaj mamy zabarykadowaną przestrzeń Aleksem. Więc to jest bluza z Bershki, ta koszulka jest Sheina, ja ją tylko mam pod spodem, żeby mi tutaj nic gołego nie latało, przy okazji, żeby było mi ciepło. Pasek i spodnie są z Bershki i to jest Primarka i to jest Cox. To są skarpetki z B T dwadzieścia jeden, po prostu Lena mi je znalazła, po prostu takie szuka jakichś skarpetek i nagle mówi: Chuda, patrz, to chyba twoje. Szkoły są naprawdę bardzo nudne. Tutaj się zatrzymam. Kiedy zoomuję tylnią kamerką, trzęsie się cały ekran i nie wiem, dlaczego to się stało, bo to stało się tak nagle. Jeżeli są jakieś problemy ze stabilizacją, to bardzo Was za to przepraszam, ale jeszcze nie ogarnęłam tego, jak to naprawić. Fy, ty, fy. Moja kamera ostatnio ma jakiegoś downa i się trzęsie, bo mam jakąś stabilizację włączoną. Słuchawki, jakie obecnie mam, to są Samsung Beats Plus. To są takie niebieskie, fajne. To jest taka tableteczka słodka. Ale zaraz jej trochę, ich trochę rzadziej używam, jest mi z tego powodu trochę przykro, <laughs> bo mm, e, tak jakby ja lubię też słuchawki nauszne, bo ja miałam te swoje Beatsy kiedyś, takie też, w, w, co mam w mojej torebce w pierwszej części, pokazywałam je i wyjęłam je z torebki. One były naprawdę fajne, tylko zepsuła w nich się ich prawa strona i tata mi je naprawił, ale działały tylko na kablu, więc używałam je tylko do komputera. Problem jest jednak taki, że mój tata jak to rozłożył, to to skleił potem kropelką, żeby się w miarę trzymało. No i się trzymało, aż do tej pory, bo od jakiegoś czasu część od słuchawek się odkleja z całą formą, ta poduszka, więc potrzebowałam naprawdę nowych słuchawek, więc kupiłam z polecenia mamy, raczej tak mi mama ją znalazła, bo myślałam nad J B L-ami, ale kupiła jakieś inne. To są te. To są Teufel chyba Supreme On, takie, takie coś. One są kozackie, mi się one bardzo podobają, mam naprawdę miękkie tutaj to, tutaj mam takie stylowe, tu mam oczywiście naklejki, ale nieważne. To jest bardzo miłe, polecam. Tylko śmieszy mnie to, że one są wykonane w Berlinie. <laughs> Więc w ogóle jest pierwszego grudnia, a ja nie mam kalendarza adwentowego. Za każdym razem, kiedy jest grudzień, ja już mam kalendarz adwentowy, więc to jest po prostu hit. Kalendarza, ale kalendarza zwykłego trzeba zmienić mój kalendarz. Ekran może się trząść, ale ja mam kalendarz z B T S i od drugiego roku już takie kalendarze posiadam. Tylko jest to zrobić jedną ręką. Okej. To w ogóle jest, bo ja najpierw ten kalendarz miałam na haczyk. No i ja odklejam ten haczyk taki, wiecie, samoprzylepny, to... Yy...
To się trochę ściana, trochę, się trochę farba odkleiła. Ej, no i mamy December. Boże, ostatni dzień. To znaczy ostatnia kartka w tym kalendarzu. Ło. Jest takie miejsce na moje kalendarze. Przestań się trząść! Kiedyś ten kalendarz miał swoje miejsce właśnie tu, tam gdzie jest to lustro. Jak ja znajdę jakieś stare zdjęcie lub jakiś stary filmik, czy po prostu może by nawet zła jakość tego filmu, ale macie tu zdjęcie, jak to wyglądało kiedyś. A więc jest godzina e, tak jedenasta pięćdziesiąt pięć, za dziesięć minut mam autobus. Odwołali mi jedną lekcję, bo okazało się, że dzisiaj pani od angielskiego nie ma, więc e, zrobili nam jedno zastępstwo. Drugo, drugie angielski nam odwołali, ale finalnie dla tych, którzy mają informatykę, po tej, po tym drugim angielskim, to oni siedzą na zastępstwie z tym samym panem, co mieliśmy wcześniej, a reszta idzie do domu. Idę teraz na taki główny przystanek, który, przy którym wszystkie autobusy jadą na ogrody. Naprawdę wszyściuteńkie. Po raz kolejny, po raz trzeci w tym tygodniu jadę na ogrody i po raz drugi tak samo. A więc jest godzina czternasta piętnaście. Do dodatkowego angielskiego mam jakieś dobre półtorej godziny. Moim zadaniem na teraz jest ogarnięcie w miarę pokoju, pościelenie łóżka, e, włożenie ciuchów do szafy i tak delikatnego ogarnięcia biurka. Włączę sobie jakiś filmik na YouTubie, ale fizykę od podstaw może nie. Dzień przed sprawdzianem z fizyki... Cicho. Dzień przed sprawdzianem z fizyki e, oglądałam sobie fizykę od podstaw. To w ogóle e, oglądałam sobie e, filmik na YouTubie, jak ktoś grał w grę Elevena, to se robiłam takie gówno, takie dosyć niezłe pierdoły pisakami. Jeżeli wam się nudzi, to naprawdę zróbcie coś takiego, bo efekt jest naprawdę dosyć zabawny, a z tyłu jest o pff, Patunia zero siedem vlog. Jeżeli was też również wkurzają reklamy, ale rabat kropka com, to strzelcie łapkę w górę, bo to już zaczyna mnie doprowadzać do szału. A więc e, jest godzina siedemnasta czterdzieści sześć. Właśnie dostałam mój kalendarz adwentowy zrobiony przez moją mamę. W pierwszym okienku, raczej w pierwszej torebce był, była taka kula do kąpieli od Beauty and Care Rose Bath Bomb. Prześlicznie pachnie, naprawdę. A ja uwielbiam długie, gorące kąpiele, więc na pewno szybko ją zużyję. Mam napisanie opowiadanie na filozofię. Na jutro. Nie wiem jak, nie wiem jak to zrobię. Jakoś to zrobię. Najgorsze jest to, że mój pan od filozofii to również nauczyciel języka polskiego, więc by się przydało jakoś to w miarę dobrze napisać. Więc najpierw napiszę to na komputerze, a potem najwyżej przypiszę to na kartkę. Postaram się zrobić co w mojej mocy, by to napisać. Witam bardzo serdecznie. Jest godzina szósta trzydzieści dziewięć następnego dnia. Pokażę wam teraz W speedrunie, bo ja oczywiście oglądam filmiki na YouTube, więc żeby nic nie było słychać. Speedrun z tego, jak robię makijaż. Otworzymy sobie kalendarz adwentowy. Mamy tutaj kolejny i szukamy dwójki. Coś ciekawego. Mhm. Ojej! No. Mamy kinderki. Jak słodko. Idealnie. Może sobie do szkoły dzisiaj wezmę. A teraz lecimy tak, że szukamy jakiegoś filmiku na YouTubie. Znowu to będzie Tisowski. Mój makijaż wygląda tak. Szyb, y, czasami nakładam korektor i dzisiaj to zrobię. Brwi, oczy, rozświetlacz. To są jedyne rzeczy, jakie robię podczas makijażu tutaj, nie? Co tu proszę bardzo, speedrun. Cały make-up skończony, zajęło mi to piętnaście, szesnaście, zajęło mi to szesnaście minut, albo i mniej. Tak piętnaście, bo patrzę teraz na ekran nagrywania, bo mi pokazuje szesnaście minut materiału. Tak naprawdę nie jest to szesnaście minut materiału, tylko troszeczkę krócej, bo zaczęłam gadać na samym początku, ale nieważne. To jest mój make-up, który normalnie robię do szkoły. Moje męki z eyelinerem po lewej stronie do tej pory widać. <laughs> Nie wyglądają źle, a z powodu tego, że ja nie mam dzisiaj za bardzo czasu, to żeby nie powtórzyć sytuacji z, ze, z, sprzed dwóch tygodni, wtedy się spóźniliśmy na autobus, więc lecę się ubierać. Na szybko pokażę Wam mój outfit i lecę do szkoły.
A więc wyglądam dość komicznie w tej kurtce, w szalu, ale jestem właśnie na przystanku, bo mamy z mamą taką umowę, że w piątki i zawsze mnie podwozi pod przystanek. Teoretycznie pod jeden wcześniejszy przystanek miała mnie zawieźć, ale byśmy, ja bym wtedy nie zdąży, nadal się nie zdążyła na autobus, dlatego jesteśmy właśnie tu na tym późniejszym przystanku. No i nieźle, jestem sama, o dziwo, ale zaraz pewnie ludzie przyjdą, bo no, za dwie minuty to pewnie zespół zaraz przyjdzie. Założę zaraz sobie słuchawki i będę sobie słuchać muzyczki i pojadę do szkoły. Jest godzina dwudziesta trzecia osiemnaście. Ehm, tak praktycznie to się prawie już dzień skończył. Za niedługo będę sobie mogła otworzyć trzecie okienko w moim kalendarzu. Moim planem było nagranie vlogmasu w tym roku, ale z powodu tego, że jestem w liceum, mam trochę innych spraw na głowie, nie jestem ani w stanie wymyślić jakiegoś dobrego filmu, po drugie nie, nie mogę tego zmontować na czas, a raczej nie potrafię. Po trzecie, nie mam chęci do tego, a teraz to się szykuję do spania i pewnie będę montować film w międzyczasie, więc życzcie mi powodzenia. Czy wy tu widzicie, proszę Państwa, śnieg? Jest godzina dziewiąta czterdzieści siedem i na-, nagrywam to tylko dlatego, bo zachciało mi się otworzyć aparat. Ja pierdolę. Nagrywam to tylko dlatego, bo chcę otworzyć kalendarz adwentowy. Biorę was ze sobą i oglądamy o siema, to ja. Dzisiaj jest trzeciego grudnia. O, tutaj jest chwileczka. Boję się już, co to jest. Wow! Wow, co to jest w ogóle? Co to jest? Matte and Metal Liquid Lip Duo. O M G! A więc to jest pomadka z Avonu, którą chciałam dostać, ale jej nie dostałam, więc YOLO. Nie mogę otworzyć rąbanej pomadki. O, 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 o. Proszę bardzo. Mam takiej brązowej pomadki, więc pyk, YOLO. To była teraz kolor sprawdzić. Ładnie nawet. To pachnie w ogóle. Mm, jak typowe pomadki z Avona. Ojej, co to jest? Jol, to dziwne. Przetestujemy sobie tą pomadkę. Przetestujemy sobie tą matową część. Ale ona kremowa jest strasznie, jo. Jestem tego zdania, że nie umiem malować ust. <laughs> A więc Tak prezentuje się ta pomadka. Może nie wygląda teraz to aż tak dobrze, ponieważ jest inne światło, ale zobaczymy, o co z tym chodzi. Może sobie tego, tego delikatnie nałożę. I się, o Boże, to jest bardzo dobre połączenie. To ma takie złote drobinki. Jestem w zdaniu, że mi się to podoba. A więc jest godzina jakaś pierwsza w nocy, raczej tak prawie druga. Mamy tutaj no, okienko, a raczej torebeczkę numer cztery. Jezu. What the fuck? <gasps> O Jezu, jaki cute! Boże, to są pierniczki. Ale urocze, omygy. Podobają mi się, trafione. A więc witam Was już w niedzielę. Problem jest jednak taki, że zepsułam laptopa. Mam jakieś dwa miesiące. Głównie chodzi o to, że po prostu ułamałam zawias yy, w prawej części laptopa. Wszystko się stało dlatego, bo kopnęłam po prostu laptopa i spadł na podłogę. Ale czy wy myślicie, że ja potrafię kontrolować nogi podczas snu? Niekoniecznie. Bo laptop stał na stoliczku, który był bardzo blisko łóżka i ja po prostu go kopnęłam i spadł on na podłogę. Teraz sama sobie otworzę tego laptopa, podłączę wszystkie sprzęty, jakie tu mam, czyli klawiaturę yy, i ten, no i monitor. No i Wam mniej więcej pokażę. O nie. Ja nie otworzę tego laptopa. Nie. Nie, nie ma takiej opcji. Żeby go nie popsuć. Odchodzi tu rama. Ja go zostawiam tak otwartego, słuchajcie, no bo ja go inaczej nie otworzę. Więc mamy tutaj tą kulę do kąpieli, zobaczymy, czy ona fajnie musuje, czy po prostu, wiecie, tak będzie mega lipa. Uwaga, pyk. Nie ma lipy, dobrze. Dobra kula, polecam. Światło beznadziejne, ale nie mam czasu. No, otwieramy na szybko saszetkę numer pięć z kalendarza. Dzisiaj jest ten dzień, w którym idę do fryzjera i zmieniam swój kolor włosów. O, tu są szokobonsy. Mówiłam, że wrócę do brązu. Nie wracam do brązu. Ja jeszcze bardziej rozjaśniam te włosy, ponieważ to nie jest to, co chciałam osiągnąć, tak? W ogóle zrobiłam sobie nowe pazy. Makijaż mi nie wyszedł, jestem totalnie nieogarnięta teraz. Bluzę, którą chciałam założyć, okazała się być brudna, więc nie wiem, co założyć na wierzch. Po prostu masakra, nie wiem, mam tu taki syf w tym pokoju, było czysto. Nie wiem, nic, wszystko mnie denerwuje dzisiaj.
Tu proszę bardzo, tutaj zaczynają się teraz eksperymenty z włosami. Jak widać, jestem bardzo zadowolona.
A więc witam, prezentuję się <laughs> Wam w moich nowych włosach. Jutro, jutro są Mikołajki, jutro również jest sprawdzian z niemieckiego, więc muszę się jeszcze troszeczkę pouczyć. Muszę jeszcze również posprzątać pokój. Włosy mi się sobie podobają, wyglądają <laughs> teraz jak trochę mojej mamy. No ale no, zobaczę się. Ja ogólnie podobają mi się te włosy, są super.
A więc jest szóstego grudnia, godzina szósta. Idziemy sprawdzić Mikołaja. Tutaj nie ma Mikołaja, bo jestem teraz w łazience, to dlatego, że nie chcę hałasować po całym domu. Jest. Co ja tu mam? O mój Boże, co to jest? <laughs> Mikro U S B. Dostałam mikro U S B, ponieważ <laughs> mój tablet <laughs> ma dalej wtyczkę mikro U S B, a mi się rozwala kabel, a pożyczam od mamy. A co to jest? What the fuck? Czycie render? What the fuck? I chwilę, to muszę posiedzieć chwilę. Co to jest? <laughs> I też tutaj ptasie mleko. Standardowo. Kinder Joy. Czekoladka. Tu nic nie ma i tu jeszcze jest jeden kinderek. Raczej dwa. I kartsy. Jedno z moich ulubionych ciastek.
Zobaczymy sobie saszetkę numer sześć. No co to jest? Coś dziwnego. Jaki cute! To są Smartiesy! Jezu, ale to urocze.
Stwierdziłam, że do szkoły założę te pierniczki, więc robimy taką standardową moją procedurę wyjmowania i zakładania nowych kolczyków. Tutaj biorę jakiś czysty wacik. Nowe. Stare kolczyki wycieram wacik. Końcówkę. Psikam Octeniseptem. I w swoim uchu też. Teraz ja się zabieram za makijaż, bo właśnie straciłam pięć minut. Więc lecimy.
A więc ja jestem po szkole, jak widzicie, mam, te kolczyki się fajnie trzymały, tak samo ja jestem cała na czerwono. Eee, dostałam cztery ze sprawdzianu z niemieckiego, więc naprawdę jestem z siebie dumna. I to będzie koniec mojego vlogmasa, więc mam nadzieję, że się Wam spodobało takie siedzenie ze mną przez te parę dni. Co prawda były nudne, ale kto by na to patrzył. Więc mam nadzieję, że się podobało. Łapka w górę, subik na kanale i widzimy się już niedługo. Pa, pa!